Ojej, coś się zepsuło i potrzebujesz fachowca? Teraz możesz mieć wszystkie usługi serwisowe w jednym miejscu.
Wow.
Nieważne, czy potrzebujesz elektryka, hydraulika, technika urządzeń grzewczych i gazowych albo klimatyzacyjnych, szklarza, ślusarza, serwisanta R T V A G D czy informatyka. Włącz usługę Serwisant dwadzieścia cztery, zgłoś problem, a nasz specjalista się z nim rozprawi. Dlaczego warto? Bo pokrywamy koszty usunięcia awarii do kwoty siedmiuset złotych. Są to koszty związane z dojazdem fachowca, ekspertyzą, naprawą i częściami zamiennymi. Co miesiąc możesz zgłosić jedną awarię. A jeśli nasz serwisant nie przyjedzie w ustalonym z Tobą czasie, możesz zorganizować naprawę we własnym zakresie. My zwrócimy Ci pieniądze do limitu siedmiuset złotych. Wystarczy, że przedstawisz nam imienny rachunek lub fakturę za Twoją naprawę. Aby włączyć usługę, zaloguj się do swojego konta w aplikacji Mój Orange. Wejdź w pakiety i usługi, a następnie aktywuj usługę Serwisant dwadzieścia cztery jednym kliknięciem. Usługa zostanie włączona do najbliższego cyklu rozliczeniowego. Gdy usługa będzie już aktywna, a Ty będziesz potrzebować fachowca, wtedy dzwonisz pod całodobowy, bezpłatny numer, zgłaszasz awarię, a my zajmiemy się resztą. Prościej się nie da, prawda?
Orange.